Cześć, witam Cię w kolejnym dniu z naszej serii 100 dni do matury. Dzisiaj omówimy sobie styczną do wykresu funkcji. Nie będę się w tym temacie bardzo dzisiaj zagłębiać, dlatego że przy okazji pochodnej oczywiście powiem troszeczkę więcej <laughs> na ten temat. Jedyne, co bym dzisiaj chciała powiedzieć, no to co to jest ta styczna, tak? Styczna do wykresu funkcji. Oczywiście przy założeniu, że nasza funkcja f będzie różniczkowalna w pewnym punkcie x0, y0, to styczna do wykresu funkcji właśnie w tym punkcie to jest prosta, która przechodzi przez ten punkt i której współczynnik kierunkowy jest równy pochodnej w tym punkcie, tak? <laughs> Pamiętajmy, że pochodna mówi nam o zmianie, więc ta styczna też będzie tak naprawdę o tym nam mówić. Ale no dzisiaj nie będziemy sobie wspominać o tej pochodnej, dlatego też wybrałam pochodne takich funkcji dość łatwiutkich do policzenia, tak żeby nam tutaj nie utrudnieć. Na pewno jeszcze o tej stycznej powiemy sobie troszeczkę więcej, właśnie przy okazji mówienia o pochodnych, więc już za kilkanaście <laughs> powiedzmy filmów z tym się też tutaj spotkamy. No dobrze, więc przejdźmy sobie jeszcze do takiej krótkiej uwagi i przejdziemy sobie zaraz do zadań. Mianowicie, no jeżeli my mamy jakąś styczną do wykresu funkcji, powiedzmy sobie, że na przykład w tym punkcie to, o, powiedzmy, że to będzie jakoś tak, <laughs> no to ta styczna to jest takie przeciwieństwo troszeczkę tego, co się uczyliśmy przy okazji stycznej do okręgu. Mianowicie przy stycznej do okręgu ta nasza prosta musiała mieć dokładnie jeden punkt wspólny z okręgiem. Tutaj tak nie jest. To znaczy, jeżeli mamy styczną do wykresu funkcji, to ona może mieć więcej punktów wspólnych z tym naszym wykresem, tak? Ale, jest jedno ale, też to działa w drugą stronę. Jeżeli mamy jakąś prostą, która ma tylko jeden punkt wspólny z daną funkcją, to niekoniecznie musi to być styczna, tak? Więc tutaj o tym sobie pamiętajmy. No dobrze, no to przejdźmy sobie do zadanka. Pierwsze, wyznacz styczną do wykresu funkcji f w punkcie 1, y0. No właśnie, więc tak jak nam definicja mówi, że styczna, ta funkcja jest oczywiście różniczkowalna, styczna do wykresu funkcji w tym punkcie x0, y0 to jest prosta, czyli to będzie po prostu y równa się ax plus b, która przechodzi przez dany punkt. Tak, to bardzo ważne, oraz jej współczynnik kierunkowy jest równy pochodnej funkcji w tym punkcie. No i my oczywiście nie musimy o tym wszystkim pamiętać, bo mamy też w razie W tablice maturalne. O, tu sobie to na razie wklejmy, zaraz sobie to przesuniemy, które też nam fajnie pokazują, co po prostu potrzebujemy policzyć. Czyli my szukamy stycznej, tak? I ta styczna będzie miała wzór, <laughs> przepraszam, ax plus b. Gdzie to nasze a, czyli ten współczynnik kierunkowy, to jest po prostu pochodna w tym punkcie. Czyli to nasze a to będzie f' od x0. Oczywiście możemy sobie od razu podstawić i mieć cały tutaj piękny wzór funkcji, ale możemy sobie po prostu wyliczyć to a i później sobie podstawić ten punkt b do tego wzoru tej stycznej i w ten sposób wyznaczymy ten punkt P do wzoru tej stycznej i w ten sposób wyznaczymy b. No jak nam lepiej by było, to tak sobie po prostu robimy. Ja nie będę ukrywać, że korzystam z tego, że a równa się f' od x0, ale później już nie korzystam z tego wzoru, tylko sobie po prostu wykorzystuję ten nasz punkt P. No i tutaj z tym punktem P też są delikatne problemy. Ja ten punkt P zawsze muszę mieć, chcąc nie chcąc, zawsze będę dążyć do tego, żeby ten punkt P wyznaczyć, jeżeli bym go nie miała. W tym przypadku powiedzmy, że już połowa sukcesu jest za nami, bo mamy x0. Ale jeśli chodzi o y0, to nie. No i pamiętajmy, że nasz punkt P należy do wykresu funkcji f, no i do tej naszej stycznej. Więc skoro należy do wykresu funkcji f, to nasze y0 to jest nic innego jak f od x0. Więc zacznijmy od porządnego policzenia punktu P, później przeliczymy sobie pochodną, żeby znaleźć to nasze a, no i później sobie podstawimy punkt P do tej stycznej. No dobrze, więc y0 będzie równe 3 razy 1 minus 2 razy 1 dodać 1, czyli 3 minus 2 dodać 1. No to to jest po prostu 2, czyli mamy punkt P 1, 2. Teraz wyliczamy sobie pochodną, czyli f' od x będzie równe 15x do czwartej minus 4x. No więc to nasze a to będzie nic innego jak f' od 1, czyli od naszego x0. W takim razie a jest równe 15 razy 1 do czwartej, czyli razy 1 minus 4 razy 1, więc to będzie 11. Czyli już teraz mogę sobie zapisać tą moją styczną jako 11x plus b. Żeby wyliczyć to b, wystarczy, że ja podstawię sobie punkt P. No bo ten punkt P należy nie tylko do wykresu funkcji, ale też prosta przez niego będzie przechodzić. W takim razie 2 równa się 11 razy 1 plus b, czyli 2 równa się 11 plus b, więc minus 9 równa się b. W takim razie ta moja styczna to jest 11x minus 9. No i to jest odpowiedź w tym zadaniu. Czyli przedstawiłam taki cały tok, który powinien się odbyć w momencie, w którym liczymy styczną do wykresu funkcji. Mam nadzieję, że tutaj wszystko jest dość jasne i oczywiste. Pamiętajcie, że zawsze potrzebujecie punktu styczności. Jeżeli tego punktu nie macie, to się musicie zastanowić, czy macie możliwość wyliczenia na przykład A, no i później z tego równanka tutaj wyliczyć sobie ten punkcik x0.
Przechodzimy do kolejnego zadanka. Wyznacz styczną do wykresu funkcji f od x równa się 3x kwadrat plus x minus 2 prostopadłą do takiej prostej. No właśnie, nie mam punktu. Jeżeli chcę wyznaczać styczną do wykresu funkcji, to muszę mieć ten punkt. No to jest niezbędne, tak? Dlatego, że ja mówię o stycznej do wykresu funkcji w konkretnym punkcie. Nie jestem w stanie tak o sobie policzyć po prostu tak ogólnie tego wzoru. Muszę mieć konkretny punkcik. W takim razie, żeby mieć ten konkretny punkcik, a ja go nie mam, to tak jak wcześniej powiedziałam, wykorzystamy sobie takie równanko. Czyli tak, pierwsza rzecz, czy ja jestem w stanie znaleźć pochodną? No jestem. Więc zacznę od znalezienia tej pochodnej, czyli to będzie 3 razy 2, czyli 6x dodać 1. Druga rzecz, czy ja jestem w stanie znaleźć współczynnik kierunkowy tej mojej stycznej? No jestem, dlatego że mam prostą, prostopadłą do tej mojej stycznej. Więc wyznaczę sobie na początku z tej mojej prostej prostopadłej współczynnik kierunkowy tej prostej prostopadłej, a później sobie wyznaczę współczynnik kierunkowy tej mojej stycznej. W takim razie tutaj mam x minus 5y minus 10 równa się 0, czyli x minus 10 będzie równe 5y, czyli y będzie równe 1 piąta x minus 2. Czyli tutaj ten nasz współczynnik kierunkowy to jest 1 piąta. Więc a razy 1 piąta mi musi dać minus 1, czyli a musi być równe minus 5. Skoro tak, to tak jak wspomniałam, podstawiam sobie pod to moje równanko. To sobie możemy tutaj przenieść, żeby mieć jakiś taki sensowny ciąg zdarzeń, czyli a, więc minus 5 będzie równe f' od x0, czyli 6x0 plus 1, czyli minus 6 będzie równe 6x0, dzielę sobie przez 6, czyli x0 będzie równe minus 1. No dobrze, czyli mam już x0, to teraz sobie wyliczymy y0, czyli f od x0. Czyli y0 to będzie 3 razy minus 1 kwadrat plus minus 1, czyli minus 1 minus 2. Czyli to będzie 3 minus 3, więc to jest 0. Czyli ten nasz punkt P to jest punkt minus 1, 0. No dobrze, no to w takim razie ja już wiem, że ta moja styczna to jest prosta ax plus b. No i teraz mam już to moje a, więc sobie go podstawiam, skoro mam ten punkcik, czyli y równa się minus 5x plus b. W takim razie podstawiam punkcik 0 równa się minus 5 razy minus 1 plus b. 0 równa się 5 plus b, czyli minus 5 równa się b. W takim razie y równa się minus 5x minus 5. No i to jest odpowiedź w tym zadaniu. Więc pamiętajmy o jednej, w sumie najważniejszej rzeczy przy stycznej.
Przy stycznej do wykresu funkcji ja muszę mieć punkt. Jeżeli tego punktu nie mam, no to musimy starać się jakoś zadziałać i po prostu ten punkcik znaleźć, tak? On będzie tutaj kluczowy. Zawsze gdzieś tam wokół tego punkciku musimy się kręcić. No dobrze, zadanie z czerwca 2023. Zobaczmy sobie jakieś takie króciutkie zadanie za 3 punkty z CKE. Funkcja f jest określona następującym wzorem dla każdego x należącego do R. Punkt P należy do wykresu funkcji f. No i mamy obliczyć x0 oraz wyznaczyć równanie stycznej do wykresu funkcji f w tym punkcie. No dobrze, tutaj tak naprawdę wydaje mi się, że większą trudnością na początku może być wyznaczenie tego x0 niż już później samej tej stycznej. No więc wyznaczmy sobie to nasze x0. Żeby wyznaczyć x0, to ja sobie zauważam, że 18 to będzie f od x0. Więc 18 będzie równe 2x0 do trzeciej minus 4x0 kwadrat plus 9x0. No więc ja sobie wszystko przeniosę na jedną stronę. <clears throat> I teraz wyciągnę sobie na przykład tutaj z tych pierwszych x0 kwadrat przed nawias, a nawet 2x0. I tutaj będziemy mieć x0 minus 2, a tutaj mogę sobie dziewiąteczkę wyrzucić przed nawias i też mam x0 minus 2. Czyli mam x0 minus 2 razy 2x0 kwadrat dodać 9 równa się 0. Tutaj mam od razu sprzeczność, nie uda mi się uzyskać tutaj zera, tak, o, żeby jeszcze ładniej to zapisać, to sobie przyrównam każde do zera. No a tutaj mam x0 równa się 2 i to jest moje w takim razie tutaj x0, czyli mój punkt P to jest punkt 2, 18. No dobrze, no to teraz, skoro ja już mam ten punkcik, to tak naprawdę zadanie sprowadza się do tego, co robiliśmy w zadanku numer 1. Czyli najpierw sobie zaczniemy od policzenia pochodnej. Jest to pochodna z wielomianu, więc też dość łatwo sobie to wyliczamy. 2 razy 3 to będzie 6x kwadrat minus 4 razy 2, czyli 8x, no i dodać 9. Teraz sobie wyliczymy to nasze a, czyli współczynnik kierunkowy stycznej. Więc to nasze a to będzie równe 6 razy 2 kwadrat minus 8 razy 2 plus 9. Czyli mamy tak, 6 razy 4 to jest 24 minus 16 plus 9. Czyli mamy tak, 24, ok, Dobrze. 24 minus 16 to jest 8 plus 9, to będzie 17. No to teraz ja już wiem, że ta moja styczna to jest prosta o takim równaniu, 17x plus b. Teraz, aby znaleźć b, to ja sobie podstawię ten nasz punkcik p, czyli 18 będzie równe 17 razy 2 plus b, czyli 18 to jest 34 plus b, więc minus 16 to jest b, czyli ta nasza styczna będzie miała wzór 17x minus 16. No i tak naprawdę to jest tyle w tym zadaniu. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Postaram się jeszcze dorzucić jakieś ciekawe zadanka przy okazji już wyliczania stycznej, na przykład, przepraszam, pochodnej, na przykład pochodnej funkcji złożonej. O tym sobie będziemy mówić i tam jeszcze wrócimy do tej stycznej, więc powiedzmy, że to jest taka pierwsza część, taki wstępik tak naprawdę do tego tematu. My jeszcze będziemy go rozwijać, ale tutaj ze względu na to, że przyda się nam to w zadaniach też w geometrii, to zdecydowałam się, że dodam tutaj taką pierwszą podstawową część o tych stycznych. Tak jak mówię, my do tego tematu jeszcze wrócimy w tej serii. No a na dzisiaj to tyle. Zapraszam Was oczywiście do lajkowania, do komentowania, do subskrypcji na inne moje social media i do zobaczenia już w kolejnych filmach. Cześć!